Rodzaju jakimiś tam skandalami, które rzekomo miały miejsce i ciągłe próby przypominania o jakichś zdarzeniach mają na celu tylko i wyłącznie odwracanie uwagi od tych rzeczy, które się dzieją w państwie. A w państwie mamy sytuację, w której Orlen dołuje, mamy sytuację, w której mamy zupełnie niekontrolowany wpływ nawozów z Rosji na polski rynek, co skutkuje wypieraniem polskich nawozów i już spółki związane z grupą Azoty zwalniają pracowników, którzy no już nie będą produkować, nie będą pracować w tym sektorze odpowiedzialnym za produkcję nawozów w Polsce i nie mamy żadnej odpowiedzi polskiego rządu na tą sytuację, nie mamy żadnej reakcji ze strony polskiego rządu na te zwolnienia i na sytuację, w której po prostu jedna z części, ważnych części naszego przemysłu ma ogromny problem. Widzimy, co się dzieje w pozostałych spółkach Skarbu Państwa, które no mają rekordowe spadki, jeśli chodzi o dochody. Również rezygnujemy ze wszystkich inwestycyjnych aspiracji związanych z wydatkowaniem chociażby pieniędzy z KPO. Szanowni Państwo, to nie wybrzmiało też dostatecznie mocno, ale my straciliśmy, czy ten rząd porzucił plany budowy fabryki w Polsce produkującej leki w Polsce, polskich składników do produkcji leków. My będziemy musieli je dalej ściągać gdzieś tam z zachodu, a te pieniądze zostały przesunięte, te pieniądze, które zostały zarezerwowane na produkcję leków, zostały przesunięte na to, abyśmy kupowali, żeby polscy przedsiębiorcy i konsumenci mogli kupować używane samochody z zachodu, używane samochody elektryczne, czyli my mamy szrot ściągać tutaj do Polski i wykupywać go od Niemców, tak? Niemiec płakał, jak sprzedawał, to ma wrócić. Niestety też to się zbiega z tym, że Izera, ten projekt zostaje <laughs> właśnie zakopany, zablokowany, a jednocześnie po roku, tylko po roku rządu Donalda Tuska mamy już minimum 2 lata opóźnienia w budowie.